Też czytanie dla pani na literkę I. Pierwsza tutaj informacja: nie pozwól negatywnym i toksycznym ludziom jakby gościć się u tobie. Po prostu jakby wznieś swoje tutaj żądania, możliwości i po prostu ich wykop. I tutaj patrzymy w sferze pracy. Czy w nowej pracy dasz radę? Już patrzymy sobie, czy długo tam zostaniesz. Już patrzymy. Tutaj. Wiesz co, tutaj karty pokazują, że możesz mieć problem z jakąś osobą, ale karty pokazują, że zostaniesz tam długo, tak jak będziesz chciała. Tutaj może coś Cię denerwować w tej pracy, może Ciebie coś denerwować na zasadzie takiego, że po prostu ktoś będzie źle wykonywał swoje obowiązki, czy ktoś będzie taki trudny, jeżeli chodzi o pracę. Dlatego tak to karty pokazują. Natomiast odpowiedź jest taka, że zostaniesz tam tak długo, jak będziesz po prostu tutaj chciała. Czy nowy dom, który chcę wynająć, jest bezpieczny? Już patrzymy sobie, czy ten dom jest bezpieczny. Czy ten dom jest bezpieczny do wynajęcia? Wiesz co, trzeba uważać na jakąś ścianę, na jakieś zapadlisko, w sensie, nie wiem, fundament z jednej strony. Przy jakimś wietrze czy przy jakimś rzeczy nie do końca tutaj jest bezpieczne. Powiem tak, 60% jest bezpieczne. Nie wiem, czy to dużo, czy mało, ale nie na 100% jest bezpieczny. Przy jakiejś większej rzeczy może być tutaj jakby problem. Czy uda się znaleźć nianię? Już patrzymy sobie. Zaufaną. To znaczy powiem tak, tutaj dość duża uwaga. Widzę, że pierwsza osoba, która przyjdzie, nie do końca może być taką osobą prawdziwą, ale tutaj widzę z polecenia, że tak, za jakieś może 3-4 miesiące zdecydowanie tutaj po prostu z polecenia. Spójrzmy teraz sobie, co się będzie u Ciebie wydarzało. Już patrzymy. Karty pokazują uwaga tutaj na troszeczkę na życie uczuciowe, jakąś taką niestabilność, problemy. Musisz mocno stawiać na swoim. Duża uwaga na jakieś sprawy związane z krążeniem przy mężczyźnie, mężczyźnie tutaj jakby starszym przede wszystkim, więc na to trzeba po prostu tutaj zwrócić uwagę.
Karty pokazują dobry czas właśnie na jakąś pracę, biznes u Ciebie. Zaczynasz coś nowego, zaczynasz coś fajnego wznosić, tylko się trzeba trzymać. Będziesz miała propozycję od kobiety przejścia, pracy właśnie, działania, ale tutaj musisz dobrze się dogadać, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, żeby nie było potem jakichś problemów, żeby nie było potem jakichś takich nieścisłości. Duża uwaga u Ciebie na jakieś takie sprawy związane ze sprawami właśnie żołądkowymi, pokarmowymi. Na to trzeba po prostu u Ciebie zwrócić uwagę. Spójrzmy sobie, jak będą wyglądały finanse. Już patrzymy sobie na najbliższy czas. Sporo wydatków, ale jest też dużo przychodów. Coś nowego zaczyna powstawać tutaj, to nawet w ciągu 2-3 miesięcy. Coś fajnego naprawdę w takim sensie pozytywnym u Ciebie. Nie ma co się martwić, tylko tutaj, jakby mówię, przy związku musisz dość mocno stawiać na sobie, dość mocno stawiać. Uwaga na ciążę, bo znowu mi wychodzi ciąża. I karty pokazują też zakup domu w ogóle przy finansach, czegoś nowego, jakiejś nowej inwestycji. Ale ten dom może być gdzieś poza tym obrębem, gdzie mieszkacie, gdzieś poza granicami. To może być Wielka Brytania albo jakiś inny tutaj kraj, w sensie takiego ulokowania jeszcze pieniędzy. Skupić się na biznesie, skupić tą energię, oczyszczać i będzie dobrze. Spójrzmy sobie, jaka runa Ci tutaj przewodzi. I tak właśnie widzę, że możesz mieć problem przez kobietę. Najprawdopodobniej to może być osoba, która przychodzi do domu czy sprząta, więc na to trzeba po prostu zwrócić uwagę. Już patrzymy sobie, jaka runa Ci teraz przewodzi. No proszę, runa Issa, czyli jesteś takim, teraz jakby siedzisz, myślisz, ale zaraz idzie runa Uruz, czyli działania, przede wszystkim siły i dużej, dużej takiej siły opieki anielskiej przede wszystkim, więc bardzo fajnie to wygląda. Spójrzmy, co mówią karty energii. No proszę. Energie opiekuńcze są przy Tobie, energie uzdrowienia, to jest Healer of the Ages, czyli cudowna energia uzdrowienia, przepiękna energia uzdrowienia. Spójrzmy, jakim kolorem powinnaś się otaczać. Powiem tak, tutaj karty pokazują, nie skupiaj się na blokadach właśnie przy kolorach, tylko zdejmuj te blokady. I kolor tutaj, który wychodzi, to jest taki kolor śliwkowy, który pomaga Ci tutaj pokonać przeciwności. Jest światełko w tunelu. Jest światełko w tunelu i po prostu sobie tutaj w sensie takim pozytywnym. I spójrzmy, jaka jest karta uzdrawiania. No proszę, courage, czyli odwaga, działanie, przede wszystkim pójście do przodu. Przepiękna karta, przepiękne działanie, cudowna karta uzdrowienia, więc ściskam serdecznie.